Panika na giełdzie, a siła spadku. Trudno zdefiniować panikę przez jakiś konkretny przedział liczbowy. Czy to będzie od minus dziesięć procent dziennie, minus piętnaście procent tygodniowo, czy nawet miesięcznie. Na pewno ujęty wynik z jakiegoś przyjętego okresu powinien wyróżniać się na tle tego, co go poprzedza i co po nim następuje. Znacznie łatwiej obserwując wykres dzienny napotkać minus jeden czy minus dwa i pół procent, więc trudno więc to nazwać paniką. Nawet w skali miesięcznej, gdzie wyniki nieraz są większe, nie musimy przez to już doszukiwać się paniki, ale na przykład eleven bit studios to ekstremalny przypadek, jeśli chodzi o wrzesień bieżącego roku. Już nawet świeca miesięczna robi wrażenie. Owszem, zdarzały się okresy, nawet w podobnym przedziale cenowym, gdzie dynamika ruchów była, nawet jeśli ostateczny wynik był stosunkowo niewielki. Czy to były jakieś próby przyspieszenia wzrostu, czy nawet chwilowo znacznego spadku, patrząc na rozmiary układów świecowych w podobnych przedziałach cenowych. Ale ponad minus pięćdziesiąt procent w jeden miesiąc to bardzo dużo i dlatego spółka trafiła nawet do rankingu najgorszych walorów września z numerem jeden.